Klaps!
Tak, to je dziołcha ôd Basie.
Dyć Basia niy mŏ dziołchy. Ôna mŏ trzech synkōw.
To ôd kogo je tamta dziołcha?
Coś ty ślepŏ? To twoja dziołcha!
A z czego ci sie to wziyno?
A klejzołech sie na szlyncuchach piyrszy rŏz latoś sie je ôblyk.
A ty poradzisz na szlyncuchach? To niy wiedziała.
No, zdŏwało mi sie, że tak bydzie lekko, ale już mi sie tak niy zdŏ.
Jŏ myślała, co to ksiōnżka ôd ciebie abo ôd twojij cery.
Coś ty, my niy piszymy ksiōnżek.
Ale czytŏcie. Toż mogesz mieć jakoś ksiōnżka, niy?
Ja, dyć, ale jŏ pytōm, fto napisoł ta ksiōnżka? Pytōm, czy to ksiōnżka ôd Alojza Lyski. Heft, ksiōnżka, mobilmiot i nic wiyncyj.
Ale twoja tasia wŏży chyba ze cyntor.
A, czekej, czekej, bo jeszcze mōm bajzel.
Nabiercie luftu i chwila niy dychejcie. Terŏzki kucejcie i zaś dychejcie.
I co, byda żōł?
Ja. I to długo.
Eintopf ze grzibami? To niy bydzie eintopf. Po jakimu niy bydzie? Ze grzibami je grzibowo. Do eintopfu mogesz dać grziba. Grziba do grzibowyj.